Cześć, zapraszam Was na wielki finał historii Urzy, Gerarda i Yawgmotha. Wreszcie dojdzie do rozstrzygnięcia losów Dominarii, a większość wątków, o których opowiadam Wam od ładnych kilku odcinków, znajdzie wreszcie swój kres. Dodatek pod nazwą Apokalips zamknął olbrzymi rozdział tej historii. Niestety autor książki nie zrobił tego najzgrabniej i zgadzam się z powszechną opinią, że był bliski zabicia całego lore Magica i jakiejkolwiek przyjemności płynącej z jego poznawania. Na szczęście mu się to nie udało, a nas czeka jeszcze mnóstwo odcinków i światów do odkrywania. Na marginesie, ostatnio wpadła mi informacja w ręce, że Kaldheim, który będzie kolejnym planem, jaki odwiedzimy, nie jest tak zupełnie nowy. Chandra była tam ścigając wędrowca o imieniu Ramas, będącego na usługach Bolasa. Ja jestem zaintrygowany, ale ten odcinek ma być nie o tym, a o drugim największym złym bohaterze uniwersum, Yawgmocie. Posłuchajcie zresztą i ocencie sami. Sytuacja przedstawia się w następujący sposób. Gerard i Urza chcą przejść na stronę Yawgmotha. Ten jednak w prawdziwie phyrexiański sposób stawia im warunki. Tylko jeden z nich będzie mógł do niego dołączyć po tym, jak zwycięży tego drugiego. Musicie mieć świadomość, że Urza pragnął poznać sekret doskonałości Phyrexii i tego, jak można w pełni ożywić maszyny. Na tym etapie trudno jest też ocenić, na ile to wszystko było przez niego zaplanowane, a na ile faktycznie coś mu się już ostatecznie odkleiło. Gerard z kolei pragnął przywrócenia do życia Hanny. Sprawę komplikował fakt, że Urza traktował Gerarda jak syna, a szczerze mówiąc nawet dużo lepiej niż swojego prawdziwego syna Harbina, czy któregokolwiek innego ze swych potomków. Gerard był jego najdoskonalszym dziełem, owocem tysiącleci pracy. Dla Capshena z kolei Urza był ojcem, którego nigdy nie poznał, a którego przez pewien czas zastępował mu Sidar Kondo. Obaj przepełnieni byli całą gamą negatywnych emocji. Co więcej, Yawgmoth znacznie ograniczył moc Urzy. Przeniósł obydwu do swojej psyche, gdzie rozpoczął się jeden z najdziwniejszych pojedynków, o jakich czytałem, a swojego czasu przerobiłem całkiem sporo fantastyki i innych tworów, jak na przykład książki z bardzo odległych krańców uniwersum Gwiezdnych Wojen. Panowie walczyli na phyrexiańskiej arenie, zadając sobie najróżniejsze ciosy, manipulując Flowstone'em, zadając mentalne ataki i zabijając się nawzajem kilka razy. Żaden z tych pojedynków nie satysfakcjonował jednak Yawgmotha w pełni. Wskrzeszał więc pokonanego i zabawa zaczynała się na nowo. Mimo przewagi wieku i doświadczenia Urza nigdy nie był wojownikiem, więc w fizycznym starciu to Gerard zaczynał zyskiwać przewagę, by w pewnym momencie odciąć wędrowcowi głowę. To wreszcie spełniło fantazję Yawgmotha, który z radością wzmacnia Gerarda fizycznie i psychicznie jako swojego nowego pupila. Ten jednak domaga się wskrzeszenia Hanny. To, co dostaje, nie jest jednak prawdziwą Hanną, a jedynie kolejną z licznych manifestacji lekarza z Fran. Oczywiście Capashen nie jest zachwycony i atakuje swojego dobroczyńcę na tyle skutecznie, by przynajmniej na chwilę się od niego uwolnić.
Karn natomiast na polu bitwy Urborg wkracza w ostateczny moment ewolucji dziedzictwa Urzy. W zasobach Weatherlight odnalazł Księgę Fran, zawierającą wskazówki co do dalszych kroków, które należy podjąć. Golem odzyskuje również pamięć, nie tylko swoją, ale i Ksanczy, dzięki czemu razem z Multanim jest w stanie odbudować zniszczony przez smoki okręt i przekształcić go w jego ostateczną formę Super Saiyanina. Jako że Multani uznaje, że jego część zadania zostaje wykonana, to udaje się z powrotem na Yavimaję. Po drodze widzi jednak toczące się bitwy i wykorzystuje resztkę swojej esencji, by przenieść sporą część Yavimai, napakowaną K W, saprolingami i tak dalej, na Urborg. To zwraca uwagę Krovaxa, który nie życzy sobie, by jego piękna czarna mana była zanieczyszczana przez zieloną. Próbuje się jej zatem pozbyć. Osobiście poprowadził atak, który okazał się być dla niego sporym wyzwaniem, w trakcie którego starły się ze sobą życie i śmierć. I to Krovax był tym bardziej pokiereszowany. Ertai z kolei wyżywa się na Squee, którego Yawgmoth obdarzył nieśmiertelnością. Wygląda na to, że nieważne ile razy i w jaki sposób goblin zostaje zabity, po chwili i tak wraca do życia. Jedno z rzuconych w ten sposób zaklęć <laughs> rani przypadkiem samego rzucającego. Ertai, by wrócić do sił, zamyka się w swojej ulubionej tubie, która jest odpowiedzialna za przemianę drobnego maga w wielkiego bydlaka, jakim się stał. To pozwala Squee uwolnić się z morderczego cyklu. Nadal oszołomiony, pociąga za dźwignię, która przeładowuje tubę i zabija Ertaiego. Nowy Weatherlight jest tak potężny, że nie tylko staje się niewrażliwy na ataki Phyrexian, ale dodatkowo odbija wszystkie trafienia w kierunku twierdzy. Okręt zyskuje świadomość i zaczyna zbierać to, co zostało z jego załogi, łącznie ze Squee. W międzyczasie koalicja na czele z Eladramiem dalej szturmuje twierdzę Krovaxa, która zdaje się być nie do zdobycia. Nie wiadomo skąd pojawiają się jednak sojusznicy pod postacią krasnoludów, które organizują podkop i infiltrują twierdzę od środka, jednocześnie wlewając do znajdującego się pod spodem miasta zdrajców morze lawy. Gerard razem z głową Urzy przenosi się do twierdzy, gdzie Krovax liże rany po walce z Yavimają. W obecnym stanie nie stanowi żadnego wyzwania dla wzmocnionego Gerarda. Kiedy ginie, znikąd pojawia się Selenia, która zabiera uzdrowioną, pozbawioną wampiryzmu i phyreksjańskich wzmocnień duszę Krovaxa. Gerard roni łzę nad dawnym towarzyszem i akcja toczy się dalej. Pozostali przy życiu Phyreksjanie atakują Gerarda, mającego duże trudności z odparciem ich zmasowanego ataku. Z opresji ratuje go jednak głowa Urzy, która zaczyna strzelać do napastników. Chwilę później cała załoga, zespół Eladramiego i pozostali przy życiu tytani Urzy, którzy właśnie przed chwilą wysadzili to, co zostało z Phyreksji, spotykają się w komplecie i szykują do odkorkowania szampanów. To jednak jeszcze nie koniec, o czym przypomina im głowa. Zniszczenie Phyreksji zmusiło omnipotentnego Yawgmotha do przeniesienia się z powrotem na Dominarię, gdzie choć przegrał walkę na Urborg, to kontroluje znaczną część planu razem ze swoją armią. Okazuje się, że nie dość, że jest on zdolny do władania armiami zmechanizowanych phyreksjańskich cyborgów, to na dodatek potrafi reanimować nieumarłych, w wyniku czego cała Dominaria pokrywa się zombiakami.
Weatherlight ponownie zmuszony jest się wycofać, kiedy z wnętrza wulkanu, w którym znajdowała się twierdza Krovaxa, wydostaje się czarna, śmiercionośna mgła, będąca manifestacją samego Yawgmotha. Lord Windgrace ewakuuje Minotaury, Freyalise fortyfikuje się w Skyshroud, a Bolivar poświęca się, by ratować jedno z plemion Merfolków. Jako ciekawostkę, do której się doszperałem, powiem, że Commodore Gaff zdaje się być inkarnacją prawdziwego człowieka, Scotta McGougha, który był szefem działu odpowiedzialnego za lore w tamtych czasach. McGough był redaktorem książki Roberta Kinga, autora Apokalips, i w tekście można znaleźć dziwne wtręty sugerujące jego bezpośrednią ingerencję w tekst rękami jego postaci Gaffa. Strasznie dziwny zabieg literacki, z którym się jeszcze nie spotkałem. Jak pamiętacie, Commodore przesiedział swoje dotychczasowe życie w tajemniczej bibliotece, w której zgromadził wszystkie istniejące woluminy i gromadził w ten sposób całą dostępną wiedzę. Dzięki jednej z posiadanych ksiąg miał ponoć znać przeznaczenie i los całej Dominarii. Nie pomyślał jednak, że oznacza to również zagładę jego cennej biblioteki, która przecież też zlokalizowana była w tym świecie. Kiedy to odkrywa, próbuje spalić księgę przeznaczenia i na bieżąco edytować jej fragmenty. Zabieg ten przerywa mu jednak chmura Yawgmotha, która kończy jego bardzo dziwne życie. Giną również Eladrami i Lin Sivvi, którzy bardzo zbliżyli się do siebie w ostatnim czasie. Razem z pozostałymi przy życiu Kaldończykami bronią drzewców Magnigot przed nieumarłymi, ale kiedy wszystko zdaje się być stracone, wchodzą wspólnie w zbliżającą się czarną chmurę. Wygląda jednak na to, że wszystko to pasuje do planu, który przedstawia głowa Urzy. W całej tej tragedii chodziło właśnie o to, by wyciągnąć Yawgmotha z Phyrexii, by stał się on bardziej wrażliwy i podatny na zniszczenie. Do jego unicestwienia służyć miała zgromadzona w sercu Weatherlight biała mana. Power Stone zasilający okręt gromadził w końcu w sobie energię i duszę sztucznego planu przepełnionego wyłącznie białą maną, czyli Serrę. Energia ta miała doprowadzić do eksplozji, która wysadziłaby połowę planu i Yawgmotha w powietrze. Brzmi zupełnie jak coś, co mógł wymyślić jedynie Urza. W związku z tym, że plan nie cieszył się specjalnym poparciem zespołu, Karn postanowił zaproponować alternatywę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tysiące lat wcześniej Fran zbudowali sztuczny księżyc Nulmun, który przez cały ten czas wisiał sobie w kosmosie i gromadził białą manę, stając się równie potężnym źródłem jak nasz okręt. Z jakiegoś powodu skierowanie wiązki energii z Nulmuna w chmurę Yawgmotha miało dać mniej niszczycielskie efekty niż te zakładane przez Urzę. Propozycja Karna zostaje zaakceptowana i załoga wyrusza niemal w sam kosmos, czy raczej Blind Eternities, gdzie przy pomocy statku przekierowują gigantyczne złoża białej many wprost na Urborg. W pierwszej chwili wygląda na to, że wszystko idzie po ich myśli. Niezdolny do powrotu do ruin Phyrexii Yawgmoth wpadł jednak w szał i postrzegając Weatherlight jako ucieleśnienie swojej zguby, żonę Glaciana Rebekę i samą Gaę, przypuszcza ostateczny atak na okręt, zabijając go i odcinając dopływ many.
Musicie pamiętać, że ścierające się między sobą byty były niemal omnipotentne i trudno pojąć kierunek, w jakim wędrowała ich psychika. Szczególnie, że Yawgmoth był w tym momencie pff, gazem. Inna sprawa, że statek był świadom swojej zguby i poprosił Karna, by ten jako kolejne uosobienie dziedzictwa przejął jego osobowość, na którą obecnie składała się Xantcha, Glacian i Urza wie co jeszcze. Okręt zaczął spadać, a porażka wydawała się nieuchronna, bo energia z Nulmuna przestała wpływać na Yawgmotha. Rozwiązaniem okazuje się być jednak ostateczne połączenie wszystkich elementów dziedzictwa Urzy w jedno. Trzeba dosłownie scalić wszystkie pozostałe fragmenty. To oznacza również połączenie kamieni służących Urzie za oczy i w pewnym sensie duszę. Tym samym następuje koniec tej dziwnej istoty, która od tysiącleci zdaje się być źródłem jednego kataklizmu po drugim, a jednocześnie ratuje cały świat przed złem i zniszczeniem. Elementem dziedzictwa był też sam Gerard i to właśnie on scala wszystkie pozostałe elementy dziedzictwa w klatce piersiowej Karna, doprowadzając do tytułowej apokalipsy, która ściela wszelki ślad Yawgmotha z powierzchni ziemi. Na koniec książki dostajemy jeszcze fragment, w którym dowiadujemy się, że po roku od tego zdarzenia Dominaria powoli wraca do życia. Ci, którzy jakimś cudem ocaleli, zbudowali na Urborg gigantyczny pomnik ku czci poległych. Do grona ocalałych należy dwójka tytanów, czyli Windgrace i Freyalise oraz część załogi Weatherlight, Sisay, Orim, Tahngarth, nieśmiertelny Squee i Karn, który w trakcie wybuchu sam stał się wędrowcem, łącząc w sobie esencję Glaciana, Urzy, Gerarda, Xanczy, Weatherlighta i własną. Dzięki temu jest on w stanie przenieść Orim do jej ukochanego Chomano na Merkadii. Sisay natomiast razem ze Squee i Tahngarthem obejmuje dowództwo nad swoim nowym, tym razem pływającym okrętem zwanym Victory. I tak kończy się saga załogi Weatherlight i Urzy. Nie jest to jednak koniec samej Phyrexii, chociażby dlatego, że plan, mimo sporych zniszczeń, nadal powinien gdzieś tam istnieć. Jak potoczyły się dalsze losy Karna i co wydarzyło się na Dominarii po tej całej serii kataklizmów, opowiem w jednym z kolejnych filmów. Mimo wielu absurdów, dziwnych zwrotów akcji i mało heroicznych głównych bohaterów, uważam, że cała historia Urzy i Dominarii to kawał fantastycznej epopei, jakich mało w literaturze, a jestem w stanie policzyć pewnie na palcach jednej ręki podobnie złożone uniwersa, które narosły wokół gier czy podobnych tego typu produktów. Nie da się utożsamić z Urzą czy Gerardem, ale nie da się jej odmówić epickości. Dzięki za wysłuchanie i zapraszam Was na kolejne materiały. Ja tymczasem muszę się zdecydować, za który element tej całej układanki zabrać się teraz. Cześć!